Poważnych rzeczach. Cześć wam. Jak widać, wylane, twarde. Właśnie odbijam ze ślady. Wczoraj próbowałem ściągnąć już szalunki, ale po pierwsze beton był jeszcze świeży, po późno był wylany. Skończyłem, jak już było ciemno. Zanim się rozłożył, to już była osiemnasta gdzieś, czy nawet po osiemnastej. I wczoraj zacząłem rozszalowywać, ale pogoda dała mi to zrozumienia, że poczekaj, beton musi dojrzeć. I cały dzień srało z nieba, więc miałem wczoraj wolne. Dzisiaj mam nadzieję, przestało na razie padać, że dzisiaj coś tu zrobię. Ale jedno wiem na pewno, folia fajnie się spisała, bo już widziałem, nic się nie przylepia. Gorzej jest z tym, że ktoś tu przesadził z długością palików i nie mogłem wyrwać z ziemi. <laughs> Może wam pokażę kawałek, to się pośmiejecie. Zaraz sprawdzimy, czy to pójdzie tak jak ja chcę, żeby poszło. Folia tu już została przecięta nożem. <clears throat> Grubszy kaliber. No co, no przegiąłem, no. <laughs> Gdzie by to zamocować? Może tu. No. Chwila, tu mam krótszą. Jak widać, opornie idzie. O ty.
Tak się trzyma w ziemi. <laughs> Chyba muszę trochę odkopać. Może będzie łatwiej. Porządnie zamocowałem te szalunki, że wkręty się wyrywają. <laughs> Takie grube, nie mogę podnieść. Ajej, ale wyrwę. Jak widzicie, szalunki nie trzymają się ławy, tylko za długie paliki zrobiłem. Bo deski i tak były w dwóch trzeciach, w dwóch trzecich wysokości zasypane te szalunki, a paliki mam trzydzieści centymetrów jeszcze głębiej niż wysokość ławy, więc troszeczkę za dużo, ale nie ciąłem, nie robiłem krótszych z tego względu, że będą mi potrzebne takie dłuższe do następnych szalunków. Ale jak widać, teraz mam teraz przez to kłopot z ich wyciągnięciem. A nie chce mi się odkopywać wszystkiego. Gdzieś ty poleciało. Wyrwałbym je, ale zniszczę te narożniki na ławie. A nie o to chodzi. A, i idzie. Uff. O! A ciepło? Zaraz wam pokażę, jak przegiąłem. <laughs> Następnym razem, chociaż nie wiem, czy kiedy będzie, robię krótsze. <laughs> O! Chyba nawet trochę więcej. <laughs> Kogoś tu szarpło. I to nieźle. I wszystkie tak są zrobione. Ach. Nie wiem, czy widzicie, jak ścianka wygląda. Tak jak widać. Więc będę miał zabawy.
Przejdę tutaj od razu na końcówkę. Zobaczymy, jak wyszedł. Yy, wyszła, wyszedł, wyszła ścianka tu z boku. Beton nie był wibrowany. Raz, że nie było czasu. Dwa, był taki rzadki, że nie wiem, czy był sens. Jest, powiedzmy, kamyczków takich może nie ma. Jest w miarę taki gładki. Tutaj próbowałem. Dużej różnicy nie ma między strukturą. Bo tu to było mleczko na wierzchu. Jest w miarę gładkie. Wszystko. Zobaczymy. A nie w tym. Jak to wyszło? Aha, tu już nie mam. Pewno dziurki będą. Tylko mam nadzieję, że nieduże. To tutaj, panie, tyle wkrętów ci najebał. A uciekł. Zaraz będzie chwila prawdy. Jak co mocno zostało to spartolone. Ile tego? Oj. Dlatego można było po tych stelażach, żalunkach spokojnie chodzić, bo są tak zabezpieczone przed dziećmi, żeby nic nie przestawili. Spokojnie to rosły może chodzić. O.
Chwila prawdy, a po strachu. I, i, i wyszło tak. Są raczki, ale to są małe raczki. Jak to się tam nazywa fachowemu? Uff. Jest dobrze. Tak jak mówiłem, dzieci po dzieciach. Aż się nie rozleci. Kawał betonu. <laughs> Szalunki mamy ściągnięte. Ja już zacząłem malować. Już bym się rozpędził, już bym mnie nawet nie nagrał. Pierwszą warstwę lecę yy, wałkowcem. Wałkowcem. Dobrze się mówię? Przynajmniej pędzlem. Rozcieńczone z wodą. Druga warstwa już będę, ten, będę wszedł yy, wałkiem. Na gęsto. Nie wiem, jakby to wam pokazać. Myśmy zejść. Struktura betonu mniej więcej jest taka. Nic nie zacierałem. W zależności w którym miejscu, bo gdzie nie jak koty ślady narobiły, to przetarłem. Tu chyba widzieliście. Wszystko posamiatane. Gdzieś tu to nie trafiłem w deskę, tylko fundament i odłamałem. Niestety straty muszą być. A dużo ona rozebrała całe żalunki. Będę musiał tylko to trochę posortować, bo tu są dłuższe deski, tam są krótkie, tu są paliki. Wszystkie długie już tu leżą na kupce. Nawet można powiedzieć, że prawie nie widać, aby były używane. Dzięki folii. Na kolejne szalunki chyba folii nie będę zakładał, bo tam będę miał normalny dostęp. Zobaczymy. Na więcej te podobne sprawy. Tak widzieliście na początku, był problem z wyciągnięciem, ale tu już później normalnie nie było żadnych problemów, po prostu trzeba było podejść do tego odpowiednio i poszło w miarę gładko. Nie było tak źle. To ja się biorę za malowanie.
I jak to zwykle bywa, człowiek się śpieszy i zapomina o ważnych rzeczach. A na mianowicie nie sfazowałem tych narożników. A tędy będzie szła papa. I żeby, nie uszko- żeby papa się nie uszkodziła w żaden sposób, trzeba je trochę zjechać. Ale zrobię to jak wyschnie, żeby już tutaj te kawałki cementu nic się nie poprzylepiały. Ta pierwsza warstwa. I dopiero to sfazuję. Izolacja oczywiście jest izolacją letką, Tysperpit i papa. I w zupełności wystarczy. Izolacja, że tak powiem, super letka. Bo tu jest prawie pustynia, no to tu nic więcej nie trzeba. Żadnych specjalnych mas dwuskładnikowych, czy jakichkolwiek przeciwwodnych dosłownie. Czy odpornych na jakieś tam ciśnienia wody. Bo tutaj wody nie ma. Pewnie bym w ogóle tego nie dał i też by było super świetnie. Zresztą, za tam jest, mam, mogę wam coś pokazać. Jak robiłem ten y, suchy beton z suchego piasku, jak ktoś widział, bo resztę to lewałem wody, żeby on był taki piaszczysty, o coś takiego jak ten mokry piach, że jak się zlepi, to był taki. A ten pierwszy, co robiłem na tym odcinku, to był... Robiłem taką mieszankę całkiem suchą i polewałem wodą później, a tu gdzie woda nie doszła, o, normalnie po paru dniach dalej się sypie, w ogóle nie związał, zero wilgoci z gruntu. I sypnąłem se piachem na to, co malowałem, prawo. I tak to wygląda. Witam w kolejnym dniu. Wczoraj zagruntowałem i zrobiłem pierwszą warstwę dysperpitu. Dzisiaj zrobię drugą i może się uda jakoś położyć papę. Niestety pogoda jest taka, że to tak schnie, jakby chciała, nie mogło. Koty oczywiście, trzy koty. <laughs> Zrobiły sobie ścieżkę zdrowia, jak widać. Aż tyle zużyłem wczoraj dysperpitu. Normalnie mam kilometry ław do pomalowania. Ledwo górę ruszyłem. Zamiotę to i wałkiem pociągnę jeszcze jedną warstwę. I tak to wałeczkiem wygląda. Wałeczek taki mniejszy, żeby się mieścił. Dopiero zamiatałem, a już mi tu koty zdążyły znowu połazić. Zaraz porobię odcisków. <laughs> Odciski na tym świeżym.
W nocy padało. Jest to dosyć wilgotne, ale nie widać takie plamy. O, tu kałuże jeszcze stały. Nie wiem, czy dwie warstwy pełne są w ogóle potrzebne, jeżeli dajemy jeszcze na to papę, ale ja tego trochę mam, a na ścianki fundamentowej tak będę musiał kupić. No to jak jest, to posmaruję. Lepiej dać, dać za dużo, niż, niż żeby było później. A czemu nie dałem jeszcze jednej warstwy? Chociaż na tych warunkach gruntowych, jakie tutaj mam, pewnie kompletnie to nie jest potrzebne. No ale to później poprawić to ciężko. <laughs> Więc takie rzeczy, które są bardzo drogie do późniejszych poprawek, a nie jesteście pewni w stu procentach, czy to, co robicie, wam wystarczy, to lepiej przedobrzyć, niż później mieć kłopot. No chyba że jesteście pewni, że wam wystarczy. No nie, tu nie leciałem. To wtedy co innego. Papę będę ciął na trzy kawałki, bo papa jest oła, metrowa. Ja ławy mam czterdziestki piątki i się zastanawiałem, czy ciąć na pięćdziesiątki i będzie wystawać, czy ciąć na kawałki takie trzydziestotrzycentymetrowe, także będzie wystawać troszeczkę poza bloczek. I raczej potnę na te kawałki trzydziestotrzycentymetrowe, zwłaszcza że prawdopodobnie mam za mało kupionej papy, bo mam dwie rolki tylko, żeby mi starczyło na całe. Ja potnę na pięćdziesiątki. Ze względu na te schodki tam, gdzie będę musiał jeszcze na pionowych ściankach dawać, to wtedy może mi zabraknąć. Bo tak jakby było tylko liczone po długości, to by starczyło bez problemu. A przynajmniej tak mi się wydaje. No, tu jest ten odłamek, co w deskę nie trafiłem. <laughs> No tak bywa.
Na to położę bezpośrednio. Przyklei się. <laughs> Właśnie nie mam palnika. To papy. A wziąłem najgrubszą jaka jest. Była. Bo oczywiście w sklepie, jak ja mówię, że potrzebuję na fundamenty, to oni mi dają folię. No i tniemy papę. Tak jak mówiłem, wziąłem najgrubszą jaką mieli. Tylko że jest zgrzewana. Tnę na kawałki trzydzieści trzy i pół, bo ma wysokość sto jeden. Gdzieś to mi tu uciekło i zostaje mi też trzydzieści trzy, trzydzieści cztery. Tam różnica mała będzie. Stara poziomica, znaczy starsza. Do takich celów akurat. Bo to i tak właśnie gdzieś ucieknie. W dwie osoby ciąłbym to inaczej, haczykiem. A tak fale Dunaju mi wyjdą i tak poszło. Jak jest obrócona w tą stronę, łatwiej się tnie, tak na marginesie. Tylko jest więcej roboty, potrzeba ją teraz obrócić i zawinąć. No. Gdzieś źle przycisłem. O, poszło. O, prawie równo. Dobra, kładziemy papę. Niestety nie udało mi się aha, załatwić palnika. To muszę zrobić to inaczej. Opalarką też nie idzie.
Folia się nie topi. Za słabą chyba mam opalarkę. Więc ściągam tą folię. A papa powinna sama się zwulkanizować pod wpływem ciężaru bloczków. A przynajmniej mam taką nadzieję. Tu gdzieniegdzie będę musiał dać łatkę, bo uszkodziłem przy przewracaniu. O. Mhm. Dobrze jest. Najgorzej będę miał na tej ławie schodkowej, na pionowych ściankach. Tam będę musiał coś pokombinować, a po to cisnę bloczkami. Po prostu. Zobaczmy. Wszystko by było dobrze, gdyby tylko ta folia chciała się normalnie ściągać. A to nieraz idzie, a nieraz o. Dobra. Śmieci won. Chyba już nawet za dużo. Jak najlepiej w narożnik, żeby tam później nie pękła. Od nacisku. Nawet lepiej sobie. Zastanawiam się, czy i tak nie dać tutaj po takim paseczku w narożniki. Na tych rantach. Takie nakładki dodatkowe. Na wszelki wypadek. O. Tu postawię bloczek. To samo jak tu. I powinno być dobrze. Chyba. Coś mi gdzieś tu ucieka.
No. Akurat kawałek odetnę i może zostawię tutaj na narożnik. O. Tutaj dodatkowe paski. Jest sens dawać. Albo takie o. Na przykład bym wsunął pod spód. Na wszelki wypadek. Można spróbować. Albo na wierzch. Nie, chyba lepiej pod spód. Zobacz, zostawię sobie ten tu kawałek. Niech se leży. Później pomyślę.